Nie ma to, kochani, jak komedia z motywem kryminalnym, jak kryminał z przymrużeniem oka, czyli trochę śmiechu, trochę zbrodni. Zobaczcie sami. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny lipcowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Kto lubi czarny humor, błyskotliwe żarty z trupią domieszką i kryminał jednocześnie, ten koniecznie musi sięgnąć po komedie kryminalne autorstwa Iwony Banach, czyli po Niedaleko pada trup od denata i najnowszą odsłonę tej serii, czyli Głodnemu trup na myśli od wydawnictwa Dragon. Tę serię można czytać po kolei albo chaotycznie, jak kto woli. I tak wszystkiego dowiecie się w swoim czasie, między słowami, między żartami. Ale kto tak jak ja lubi, gdy <laughs> w książkach pojawia się jedzenie, ten spokojnie może zacząć swoją przygodę z Iwoną Banach właśnie od Głodnemu trup na myśli. Dobrego jedzonka jest tutaj całkiem sporo i bez liku, a do tego trochę zbrodni. Na dokładkę też. W niewielkich Wykrotowicach niemal każdy ma tutaj coś z prawdziwego oryginała, a z pewnością nie każdy jest tutaj do końca normalny. Niektórzy już od miesięcy i od lat czekają na koniec świata i szykują się na zombie pośród oparów sztucznej mgły. Jeszcze inni czekają na ostateczny sąd Boży, no a jeszcze inni bawią się luminolem, to tu, to tam. A pośród nich Magda. Magda, która marzy jedynie o tym, by założyć swoją agencję detektywistyczną wbrew wszystkim i wszystkiemu, a szczególnie wbrew swojemu nowemu ukochanemu. Na razie przyjdzie jej rozwiązać kolejną zagadkę kryminalną związaną ze zbrodnią w ekskluzywnym ośrodku leczącym zaburzenia odżywiania. Duchy, tajemnice, bogactwa, dziwnościom nie będzie tutaj końca. Iwona Banach serwuje tutaj swoim czytelnikom lekturę pełną absurdów, absolutnie zakręconą, pokręconą, pełną ironii, podczas której można sobie chichotać, można śmiać się w głos, a przynajmniej będziecie się dobrze bawić. Jej bohaterowie, zarówno w poprzednim tomie, jak i tym kolejnym, są absolutnie karykaturami samych siebie. Są naciągnięci do granic możliwości, są totalnie przerysowani, niemal nierealni. Właśnie, być może oni nie mogliby istnieć w prawdziwym życiu, ale ich przywary są niczym innym jak naszą współczesnością bardzo w dużym powiększeniu. Dobrym przykładem jest tutaj postać Emilii Gałązki, której preperskiego zmysłu i przygotowań do końca świata mógłby pozazdrościć nawet nasz polski prawdziwy mistrz preperstwa, czyli Krzysztof Lis. Dlatego, że Emilia szykuje się na koniec świata i zabezpiecza z każdej możliwej strony. A to testuje wieloletnie konserwy z odzysku, a to przerabia sprzęty, by szykować się na plagę zombizmu. Absurd po prostu goni tutaj absurd, a jeśli dołączymy do tego jeszcze pojawiający się w tym tomie Portret polskiej Polonii w absolutnie krzywym zwierciadle, to dopełnimy całości. Jeśli jesteście czytelnikami, którzy lubią te szpileczki ironii wbijane co chwilę to tu, to tam, niczym fabularną laleczkę voodoo, to sięgając po książki Iwony Banach z pewnością będziecie zadowoleni. To, co akurat mi osobiście podobało się nieco mniej, to jest dydaktyczny ton niektórych żarcików. One po kilku zdaniach zaczęły brzmieć jak wykład zamiast jak anegdotka. Mam takie wrażenie, że Iwonie Banach zdarza się od czasu do czasu zapędzić o jeden krok za daleko, ale być może to jest jedynie takie wrażenie, a to właśnie ten humor specyficzny sprawia, że jej książki są tak nietuzinkowe. Dlatego, kochani, że zarówno w Głodnemu trup na myśli, jak i w poprzednim tomie, czyli Niedaleko pada trup od denata, znajdziecie żarty, które są absolutnie błyskotliwe, żarty ironiczne, żarty prześmieszne, takie naturalne, ale też moc żartów absolutnie przaśnych. I wiecie co, ja doceniam to zróżnicowanie, dlatego że ja przy książkach Iwony Banach po prostu bawiłam się pysznie. No a jeśli dorzucimy jeszcze akurat w tym przypadku Głodnemu trup na myśli wspominki o kuchni wszelakiej, no to ja nie mogę Wam nie polecić tych książek właśnie. Trochę śmiechu, trochę zbrodni, a w sumie moc śmiechu i trochę zbrodni, o. Książki Iwony Banach to nie pierwsze komedie kryminalne, o których opowiadałam Wam tutaj na Wielkim Buku, więc dorzucę Wam jeszcze trzy inne tytuły, których recenzje znajdziecie zarówno tutaj na kanale, jak i na blogu. Śledztwo od kuchni Karoliny Morawieckiej. Cudownie zabawne opowieści w duchu retro, z kryminalnym zacięciem, w duchu również panny Marple, a wszystko to jeszcze z takim kuchennym sznytem na dokładkę. Do trzech razy śmierć Alka Rogozińskiego, czyli mistrza polskiej komedii kryminalnej. Mamy tu zjazd pisarek w podkrakowskim dworku, mamy tajemnicę literackiego świadka i zbrodnię w bezpretensjonalnym tonie. Trup na plaży Anety Jadowskiej. I tutaj powiem Wam, że nie do końca możemy mówić o komedii per se, dlatego że jest to raczej powieść obyczajowa z motywem kryminalnym i motywem humorystycznym, który równoważy dramat bohaterek. Ale jednocześnie jaki to jest wspaniały początek nadmorskiej, usteckiej serii. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem Dragon zapraszam Was na konkurs i mam dla Was do wygrania dwa tomy właśnie powieści Iwony Banach, a pytanie konkursowe brzmi: nie wiem, czy głodnemu trup akurat na myśli, ale jestem ciekawa, jaka potrawa jest Waszą ulubioną i dlaczego. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do piętnastego sierpnia, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Zabawne ujęcie zbrodni, lekkie i idealne na lato, jeżeli właśnie lubicie taki nietuzinkowy i bezpretensjonalny, błyskotliwy klimat. Możecie sobie również o tych książkach poczytać na blogu Wielkiego Buka. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!
A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na najlepsze książki dwa tysiące dwudziestego do tej pory, czyli najlepsze książki pierwszego półrocza tego roku. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie, rozgoście się, rozejrzyjcie, jest to kanał literacki, książkowy. Jeśli Wam się tu spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!